Parszywa zgraja, finalny sezon, podwójny epizod 10 11. Zacznijmy od odcinek 10. Na początku szczerze myślałem, że to filler, jednak okazał się nie być epizodem pobocznym. Jeśli miałem go do czegoś porównać, najbardziej przypominał mi pierwszy odcinek tego sezonu. Był wolniejszy, dużo ekspozycji i przede wszystkim nowe informacje na temat projektu Nekromanta, który, no nie powiem, poszedł trochę bardziej mroczną stronę, ale o tym będę mógł powiedzieć dopiero w spoilerach. A epizod 11, więcej akcji, o wiele mroczniejszy. Bez spoilerów mogę to streścić w ten sposób, że ekipa 99 nie ma tam najlepszego czasu, niczym ja próbując streamować na Twitchu z <laughs> naszym internetem 17. Pozdro dla kumatych. Pojawi się także znowu tajemniczy asasyn, o jego tożsamości oraz o waszych teoriach, które się potwierdziły. Porozmawiam w spoilerach. 3 epizody zasłużyły na podium. Na pewno 11. Wow! Ja tego nie wiedziałem, zobaczcie. Epizod 11 jest najwyżej ocenianym ze wszystkich w The Bad Batch. Ale mówię 100%, dużo może zmienić się naszej wielkiej tier liście finalnego sezonu The Bad Batch, gdy zobaczymy wszystkie epizody i przede wszystkim dostaniemy odpowiedź na pytanie, czy wątek Ventress gdzieś poszedł. Szczególnie po ostatnim nieoczekiwanym zwiastunie Tales of the Empire, opowieści Imperium. Macie reakcję na zwiastun wraz z teoriami w linku w opisie. Ponieważ są nam ostatnie 4 epizody. Po zapowiedzi opowieści Imperium, no będzie się działo, będzie mrocznie, ale o tym porozmawiamy w spoilerach. Także teraz wydaję rozkaz zostawienia lajka, bo...
Dobry żołnierz. Wykonuje rozkazy towarzyszu.
A jeśli spoilerów się nie boicie. Widzimy dziecko wrażliwe na moc, które od razu łowcom nagród sprzedaje ten Judasz. Emery dostaje awans i dostęp do projektu Nekromanta. Okazuje się, że jej zadaniem jest...
Będziesz musiał dotknąć mieczem źródła mocy magicznej.
Czekajcie, zły nekromanta. Jej zadaniem jest badanie dla Palpatina porwanych dzieci wrażliwych na moc. Cad Bane porywa młodzika z początku epizodu. Jeden z młodych więźniów próbuje uciec i czeka go kara. Starsza siostra Omegi ma wątpliwości co do moralności tych eksperymentów i spotyka się z Nala Se. Hemlock rozmawia z Tarkinem, który nie wie o projekcie Nekromanta, jednak z powodu dużych finansów, jakie idą na eksperymenty, mówi, że jeśli nie będą one sukcesem, to zrobi mu Hemlock nie ma wyboru.
Do it.
Jeszcze raz wysyła tajemniczego zabójcę, by znalazł Omegę. Cad Bane przekazuje Emery pojmanego młodzika, a ta coraz bardziej, cóż za herezję, oddala się od Imperium. Przede wszystkim, ja wiem, że my śmieszkujemy z Anakina i Younglingsów, ale to, że Palpatine porywa dzieci, żeby robić z nimi dobrze, dokładnie, że nie wiemy co, to jest ostro popieprzone. I ciekawym smaczkiem jest Bane, który tutaj porywa młodzika i dokładnie to samo już wcześniej robił w Wojnach Klonów, właśnie dla Palpatina. I czy mam przeczucie, że podobnie jak Ventress, widzieliśmy go po raz pierwszy i ostatni w tym sezonie? Możecie pisać w komentarzach, bo jestem ciekaw waszego zdania. Dalej potwierdziło się, Omega to naczynie dla Palpatina, co jednak nie przekreśla tego, iż może być wrażliwa na moc. I powiem wam teorię 100%, nie memuję tutaj. Czy Omega jest matką Rey? W końcu tym sezonem starają się Łatać sequele. Omega zostaje w kolejnym odcinku porwana przez Imperium. Jest, nazwijmy to, kluczem do potęgi Palpatina, do jego nieśmiertelności. Jeśli drużyna 99 się nie ratuje, pozostanie w Imperium. W ten sposób pozna syna Palpatina, który nie był wrażliwy na moc. I czy to właśnie Omega jako matka Rey będzie tym, co wyzwoli w Rey jej moc, co by w cudzysłowie wyjaśniło, dlaczego jest taka OP w sequelach? Jeśli to okaże się prawdą, to resztki mojego mózgu, które są na ścianie, to eksplodują. Piszcie w komentarzach. <laughs> Wierzycie to czy nie? Dalej, co mi trochę zgrzytało, to Emerie za szybko zdradziła Imperium.
Zadając tego typu pytania, zdradzasz wiele więcej, niż ci się wydaje.
Gdzie kurczę jest jej lojalność? W końcu całe życie żyła w Imperium. Ja rozumiem, że eksperymenty na dzieciach mogą być jej granicą, ale chyba troszkę za łatwo, no nie oszukujmy się, w kolejnych epizodach zdradzi. Widać po rozmowie z Tarkinem, w ogóle fajne cameo, z jego podejściem: nasz antagonista jest pod ścianą i to może dlatego awansował starszą siostrę Omegi, mimo że nie do końca jej ufa, no bo ja rozumiem, że wiecie, no nie mogli dać do pilnowania tych dzieci Anakina.
One many.
<laughs> Ale pomijając to, najważniejsze parę klatek w tym epizodzie. Tajemniczy asasyn. Widzimy na komputerze Hemlocka na początku naszego asasyna. I szczerze, po tych dwóch epizodach mam wrażenie, że jakimś sposobem będzie to klon Crosshaira. On się zachowuje identycznie jak on, walczy identycznie jak on, nawet gada podobnie do niego. I tak, co prawda wykrada on informacje ze statku Fi podobnie do Techa, jednak poza tym zachowuje się jak Crosshair, ponieważ totalnie przypadkowo po raz kolejny zobaczyliśmy w epizodzie 11 okulary Techa. <laughs> No totalnie nic nie insynuują. Moja teoria. Asasyn, którego widzieliśmy, jakimś sposobem klon Crosshaira. Ale później na ekranie Hemlocka widzieliśmy drugiego zabójcę, nową generację. Czy to będzie Tech? Pomóżcie mi w komentarzach, napiszcie, co o tym sądzicie. Czy to jest prawdopodobne, czy ja już po prostu widzę rzeczy. O kurczę, to był jeden epizod. Resztę omówimy w epizodzie 11. Fi tankuje gaz, bo teraz taniej, a w tym czasie na jej statek przekrada się tajemniczy asasyn i kradnie informacje na temat położenia Omegi. Drużyna 99 szykuje się, by opuścić Pabu. Wrecker kłóci się z masywnym gong droidem.
Ach tak? A może ja powinienem zostawić tu ciebie?
Zabójca namierza Omego i wzywa posiłki Imperium. Statek parszywej zgrai zostaje zniszczony i zaczyna się przeczesywanie wyspy. Hunter chce ukraść statek Imperium, podczas gdy Omega z Crosshairem ukrywają się z rannym Wreckerem. Hunterowi nie udaje się przyjąć okrętu i Omega nie ma innego wyboru. Daje się pojmać, by mieszkańcom wyspy nie działa się dalsza krzywda, a Crosshair ma zadanie wystrzelić namiar na okręt asasyna, by odnaleźć ją i położenie bazy Hemlocka. Jednak jego umiejętność maskowania z Team Fortress się kończy, zostaje wykryty i jest już za późno, by umieścić na statku nadajnik.
Od razu powiem, jak zobaczyłem Fi, pomyślałem filler, ale chyba po raz pierwszy Fi przełamała swoją stygmę. Ten odcinek nie był fillerem, powiem więcej, był gruby. Co dalej? Kolejne herezje? Będzie odcinek z Crosshairem, który nie zasłuży na eseczkę?
To niemożliwe!
Zanim przejdziemy do poważnego omówienia, nie ukrywam, nawet śmiechłem, gdy Wrecker uratował Gongo Droida zamiast samemu uciec. Chociaż no, umówmy się, tak naprawdę było na odwrót. Tutaj ewidentnie widzimy, że Gong Droid używa mocy. Wasze teorie z pubu się potwierdziły. Imperium ich odnalazło, chociaż no, to nie tutaj odbędzie się ostateczna walka. Po raz kolejny widzieliśmy przypadkowo gogle Techa i w tym samym epizodzie był tajemniczy zabójca. Powiem wprost, no moim zdaniem zajawiają, że Tech żyje. A co do asasyna, no +1 za to, że chce wykonać misję za wszelką cenę i robi do it temu pilotowi. Kolejny plus, drużyna 99 przegrała. Jak dobrze, że w jakiś cukierkowy sposób nie wygrali. Bardzo podobał mi się mroczny klimat tego epizodu, chociaż ten nadajnik to tak chyba ważył <laughs> stonę, że tak szybko opadł, ale to takie czepialstwo. Następna rzecz, to jest kolejny epizod z rzędu, gdzie widzimy Team Crosshair Omega. Ja nie wiem, czy oni próbują zajawić, że będzie jakiś kolejny serial o nich? I pytanie, które mam po tym epizodzie, jak oni odnajdą Omegę? Czy w ogóle uda im się ją odnaleźć? Może już pozostanie w Imperium, a jeśli tak, to kto ich uratuje? Wiemy, że ostatni odcinek nazywa się Nadciąga Kawaleria i są to identyczne słowa, jakie w siódmym sezonie Wojen Klonów wypowiedział Rex, więc na 100% to on przyjdzie z odsieczą. I kto jeszcze? Czyżby powrót teamu Rex Ahsoka? Zobaczymy jeszcze raz Ventress? Będzie walczyła z Vaderem? Jedno jest pewne, wraz z kolejnymi, ostatnimi czteremi epizodami będzie mrocznie, tym bardziej po zwiastunie nieoczekiwanym nowego serialu opowieści Imperium Tales of the Empire. No skoro idziemy do Imperium, no to musi ono wygrać w tym serialu, co by potwierdzało słowa, że ten epizod miał być mroczny. No dobra, a zobaczmy, co o odcinku sądziliście wy. Anita 1854. 10. odcinek zaskoczył mnie tym, że bawił się naszymi oczekiwaniami. Wszyscy myśleli, że Hemlock w tym wielkim pomieszczeniu przetrzymuje prawdopodobnie ciała Jedi. Imperium stało się jeszcze gorsze, ponieważ eksperymentują na dzieciach. Powiem też, mi się trochę brwi uniosły. Okej, wcześniej mieliśmy motyw, że Sidious za pomocą Bane'a porywał dzieci wrażliwe na moc, ale tutaj pokazali nam bardziej brutalną prawdę. Oni za nieposłuszeństwo te dzieci karali, więc jak dla mnie brawa dla twórców za pokazanie takiego dość nieetycznego motywu w animacji, która teoretycznie jest przeznaczona dla młodszego odbiorcy. Emerie zaczyna się wahać, co było widoczne już wcześniej, ale teraz po zobaczeniu dokładnie skali badań i tego, że są to dzieci, myślę, że w pewnym momencie odwróci się przeciwko Hemlockowi. Ewentualnie będzie sabotować jego projekt, ponieważ kontaktowała się z Nala Se w tej sprawie. Jest to naprawdę bardzo ciekawy rozwój postaci, a może to ona na samym końcu w jakiś sposób pomoże Omedze w uratowaniu klonów z Tantiss. Nie ma innej opcji, żeby drużyna 99 znalazła bazę na Tantiss. Tylko ktoś z wewnątrz może dać cynk i też wydaje mi się, że będzie to starsza siostra Omegi. W ogóle zdziwiłam się, że Tarkin nic nie wie o projekcie Nekromanta. Czuję, że ten wątek również prędzej czy później będzie bardziej poruszony, bo jak na razie Tarkin próbował dowiedzieć się więcej od Hemlocka, ale nic z tego nie wyszło. Zapachniało mi Rogue One i tym, że Tarkin przejął wbrew woli Krenika projekt Gwiazdeczka, czyli jak wiadomo przejął wszystkie zasługi za Gwiazdę Śmierci. Pojawi się również Scratch.
Tak, jeśli dobrze pamiętam, w ten sam sposób zachowywał się w nowelizacjach. Natomiast kolejny odcinek to już pełna akcja w porównaniu z poprzednim. Tajemniczy asasyn znajduje Fi i dzięki temu da na temat pubu, co okazało się dosyć łatwe, Imperium musiało tylko pogadać z Sid, dlatego to kolejny powód, aby ją znienawidzić. Po raz kolejny zdradziła parszywą zgraję. Chyba że mówi o innej postaci, ale nie sądzę. Szczerze w ogóle o Sid zapomniałem, a w teoriach przecież zakładałem, że dozna w tym sezonie jakiegoś rodzaju odkupienia. Zobaczymy. Fajnie, że kolejny raz nawiązali do Techa, a jego gogle i Lulu miały pozwać na pubu, aby zostawić cząstkę zgrai w tym miejscu. Zwłaszcza Tech by tego chciał, uroczy motyw i bardzo ważny. Wyeliminowanie Wreckera i Huntera z ostatecznej decyzji Omegi było również zaskakujące. Boję się tylko tego, jak oni zareagują na wieść, że Omega znowu porwało Imperium. Obwinienie Crosshaira nic tu nie da, ponieważ on sam będzie się za to obwiniał. Mimo wszystko była to świadoma decyzja małej. Crosshair, który już pracował nad swoją traumą, stał się lepszy. Zdążył zaufać ludziom, nagle zostanie obarczony całą winę za tę sytuację. O tym nawet nie pomyślałem. Kurczę, to też ma szansę jakiś mroczny plot twist. Oby reszta zgraja była wyrozumiała względem niego. W ogóle scena, kiedy nie zdążył wystrzelić tego nadajnika na statek, był bolesny. I oby nie zakończyło się to poświęceniem Crosshaira. Ostatnia rzecz z poprzedniego odcinka to ta plansza z naszymi asasynami, którą wyświetlił Hemlock. Może rzeczywiście którymś z nich jest Tech i wyślą go na ostateczną misję, aby zlikwidował zgraję, a wtedy pewnie nastąpi czyjaś śmierć. Kurczę, widzę, też to podłapaliście, super. Ogólnie od... wow, kolejne dychy odcinki? Okej, a zobaczmy jeszcze, co sądziliście o naszej tajemniczej Ventress. Wybraniec Leogo, jak sam powiedział. <laughs> Powracając z wyjścia po mleczko. Chciałbym powiedzieć po pierwsze hello there.
General Kenobi!
Zaś inne kwestie z mojej prywatnej opinii zaraz złożę poniżej. Z plusów i zarazem negatywów należy wspomnieć postać Ventress. Okej, czyli jak wstępnie rozumiem, jej przeżycie też póki co jest dla was znakiem zapytania. Która to powiedziała ekipie 99, że Omega jest wrażliwa na moc, ale czy na tyle, by ją władać, tego nie wie. Pozostawia to sympatyczną nutkę tajemniczości poza faktem, iż powyższa siostra nocy powinna być martwa i raczej nic nie stoi na przeszkodzie, aby założyć, że Omega nawet jeśli stworzona jako swego rodzaju zbiornik na wspomnianą już wcześniej mistyczną siłę, na pewno jeśli przetrwa, mrocznie, stanie się celem numero uno dla inkwizytorów oraz samego <laughs> o kurczę, mrocznego lorda z astmą oskrzelową, to jest Darth Vadera. No po ostatnim odcinku wiemy już, że, jak to ładnie napisałeś, naczelny mroczny lord z astmą oskrzelową nie był do pojmania Omegi potrzebny. Jakoś wątpię, że cały pan The Senate uganiał się za dziewczynką po całej galaktyce, aczkolwiek jego ludzie na posyłki już raczej mogą chcieć coś takiego zrobić. No i zrobili. Prowadzi mnie to do prostej konkluzji, iż Omega raczej zostanie permanentnym więźniem Imperium Galaktycznego, a jej ekipa może w następnych przygodach będzie próbowała ją bezskutecznie odbić, co może zobaczymy w książkach bądź komiksach, gdyż tam można ukazać poświęcenie naszej gromadki dla z góra skazania na porażkę misji. No właśnie, jeśli zostanie permanentnym więźniem Imperium Galaktycznego. Jedynego słusznego chciałbym zauważyć. Czy to jest taki mały kamyczek do teorii, że Omega może być matką Rey? Kolejny pozytyw widać w szkoleniach, które są robione przez Asajj Ventress. Na odwal się, gdyż nie ufa ona już ideałom rycerzy Jedi. Nie ma co się dziwić po tym, jak w książce wynajęli ją, by kropnęła Dooku. No coś to mało ścisłe z kodeksem. E tam kurwa czepiasz się.
Jedi nie mogli romansować, Padme i Anakin musieli się ukrywać, a mimo to Gigachad Mundi, to on sobie, <laughs> jakby to powiedzieć ładnie, no on to był niezłym pimpem. Z negatywów, tak jak już pisałem, szkoda, że nie ukazali jej tylko w retrospekcji Vosa, ale może przynajmniej wyjaśnienie przeżycia będzie gites. Szczerze, moim zdaniem więcej zobaczymy w Tales of the Empire, zwiastunem, z którym wyskoczyli jak z Filip z Konopi. Osobiście, a propos twojej koncepcji Omega jako ucznia Ventress, to bardziej mam nadzieję, że pójdą w taką rodzinkę Jedi Ocalałych wersja druga i nasza wrażliwa na moc kobieta z Kamino zostanie adoptowana przez Quinlana i Asajj. Aczkolwiek wiem, jak to brzmi i wątpię, aby było to prawdopodobne. Wiecie co,
Jakimś cudem Palpatine wrócił.
to chyba już mało mnie zdziwi. Niestety dziewczynka jest zbyt istotna dla projektów Imperatora i raczej nie pozwoli on na happy end przygody parszywej zgrai w całości. Ogólnie to byłoby takim zwieńczeniem tego, iż mówili, że ten sezon ma być mroczny. Ode mnie leci 8,5 lub 9 na 10 w zależności jak dalej pociągną te wątki. Tak to będę oceniał po czasie. Jak dalej będzie, niedługo się okaże. Też z pełną oceną muszę poczekać na naszej tier listy, bo jeszcze mamy tyle pytań, że ło matko. W naszej ankiecie, czy zobaczymy jeszcze Asajj Star Wars The Bad Batch. Większość z Was uważa, że jeszcze się pojawi, aczkolwiek ankietka była przed zwiastunem Tales of the Empire, więc ciekawe, jak głosy wyglądałyby na dzień dzisiejszy. Piszcie, co o tym wszystkim myślicie. Komentarze są do waszej dyspozycji, wielkie dzięki za suby, by nie przegapić kolejnej recenzji. I oczywiście szczególne podziękowania dla wszystkich wspierających jedyne słuszne imperium swoimi ciężko zarobionymi imperialnymi kredytami. Ekskluzywne pierwsze wrażenia z kolejnego epizodu The Bad Batch w następną środę. W podziękowaniu za wasze mega wsparcie kanału. A póki co z mojej strony cebulę odmaszerować.